Remont drogi na ponad 4-kilometrowym odcinku, budowa chodnika również o ponad 4-kilometrowej długości, a także odbudowa mostu to trwające od roku inwestycje w Bliznem w gminie Jasienica Rosielna. Koszt całego zadania wyniesie około 15 milionów złotych, a zakończenie wszystkich prac planowane jest na czerwiec przyszłego roku.
Inwestycja ta powstała w ramach realizacji programu rządowego nazwanego Polski Ład, która to inwestycja finansowana jest ze strony rządowej około 90%. To zależy od później po przetargu, jakie są kwoty, ale ceny kalkulowane, wywoławczo to są te, które projektanci kosztorysują i to jest około 90%.
Odcinek drogi obejmujący pracę należy do intensywnie użytkowanych, zatem inwestycje w sposób zdecydowany zwiększą bezpieczeństwo zarówno kierujących przejeżdżającymi tamtędy pojazdami, jak i korzystających z tego ciągu komunikacyjnego pieszych.
Jeden z naszych radnych, pan Janusz Data, zwrócił uwagę na ten moment i na tą miejscowość na jednej z sesji, kiedy omawialiśmy sprawę inwestycji drogowej i powiedział tak, że inwestycja właśnie w Bliznem na małej stronie jest niezbędna, jeżeli chodzi o chodniki, dlatego że dzieci idące do szkoły, ze szkoły tutaj, przy mijaniu z samochodami jadącymi skaczą po fosach, żeby uciekać przed wypadkiem. I to rzeczywiście, jeżeli popatrzymy tutaj, zagęszczenie domów jest bardzo duże, więc potrzeby są dla zapewnienia bezpieczeństwa ogromne.
Tu, gdzie obecnie się znajdujemy, mamy w sąsiedztwie przedszkole, mamy w sąsiedztwie zerówkę, mamy DPS i bardzo duży ruch na drodze. Inwestycja mostowa, ona pozwoli także zabezpieczyć domy znajdujące się w tym terenie przed zalewem wody. Niejednokrotnie dochodziło tutaj do podtopień i ta inwestycja mostowa zabezpieczy te domy, że nie będzie więcej podtapiało domostw tych mieszkańców. Natomiast inwestycje chodnikowe, jak wiemy, dzisiaj w każdej miejscowości spaceruje duża ilość osób rekreacyjnie i te chodniki są niezbędne. Tym bardziej, że tam, gdzie są duże zagęszczenia domów, tych ludzi mieszka naprawdę dużo. Ruch na drogach, jaki dzisiaj mamy, każdy wie, w domu 2, 3 i więcej samochodów muszą się też po drogach poruszać. Ta obecna inwestycja Tu na terenie miejscowości Blizne również z nowymi nakładkami, z poszerzonymi drogami zwiększy bezpieczeństwo i mieszkańców, i osób przejeżdżających tędy.
Inwestycja, która została tu dokonana, ona już rok czasu trwa i będzie zakończenie jej w całości w czerwcu 2024 roku. Natomiast sprawa mostu została już zakończona, mamy już dokument potwierdzający dopuszczenie do użytkowania i ta inwestycja mostowa jest już zakończona.
No właśnie, bo to też komunikację w ogóle ułatwi z Brzozowem, z innymi miejscowościami.
Ten łącznik, który tu mamy małą stroną, właściwie nam odciąża dużą stronę przed zbyt dużym natężeniem ruchu na drodze krajowej. Bez tego poruszanie się małą stroną od Brzozowa w kierunku Jasienicy to i dla mieszkańców poruszających się zwiększy bezpieczeństwo, a dla mieszkańców spacerujących i poruszających się po chodnikach bezpieczeństwo przede wszystkim.
Usytuowanie łączy dwie miejscowości, bo małą stronę Bliznego, gdzie jesteśmy, i małą stronę też części Starej Wsi. Więc jest to taki ciąg chodnika zapewniający to bezpieczeństwo pieszych na tym odcinku drogi. Jeżeli chodzi o samą tutaj przeprawę mostową, to most jest budowany już tak na potrzeby nawet przyszłościowe, bo nośność jego to około 40 ton, jest dwukierunkowy, zapewnia tutaj bezpieczeństwo przejścia i przejazdu. Nie było wątpliwości z akceptacją tej inwestycji, bo tak jak wspomniałem, ta inwestycja daje to poczucie bezpieczeństwa mieszkańcom i jak widzimy, dużo samochodów się tutaj porusza, korzysta z tej jezdni i zarówno piesi też, bo zabudowania jedno koło drugiego, więc ludności tu mieszka dużo.